Nic nie wyszło z planów odwołania prezesa Spółdzielni Mieszkaniowej Zatorze Macieja Ostrowskiego.
Sześć członków Rady Nadzorczej było przeciwnych mojemu odwołaniu, trzech było za.
W tym celu dziewięcioosobowa Rada Nadzorcza Spółdzielni spotkała się jeszcze w grudniu. Wnioskodawcą odwołania prezesa był jeden z jej członków.
Zastępca przewodniczącego Rady Nadzorczej, pan Paweł Kotlarski, złożył wniosek o moje odwołanie. Uzasadnienie było bardzo krótkie, jednozdaniowe: brak kontroli nad pracą spółdzielni.
Jak przyznał Maciej Ostrowski, poza tym jednym zdaniem nie usłyszał nic więcej podczas posiedzenia Rady, czym nie był usatysfakcjonowany.
Spotkanie Rady Nadzorczej przebiegało w sposób bardzo spokojny, co mi się w ogóle nie spodobało, bo podczas wywołania tematu uchwały o moje odwołanie osoba, która zgłosiła ten, ten, ten projekt uchwały, nie zabrała w ogóle głosu i w żaden sposób nie uzasadniła tej, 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 tej swojej decyzji, więc jako prezes spółdzielni tak naprawdę nie dowiedziałem się nic więcej, poza tym jednym absurdalnym zarzutem w, mojej, w moim, w moim odczuciu o odwołanie z powodu braku kontroli nad, nad, nad spółdzielnią, co jest oczywiście nieprawdą.
A zarzut pojawił się po tym, jak zostały ujawnione nadużycia, których dopuścił się jeden z pracowników spółdzielni.
Dopuścił się przywłaszczenia sprzętu, który należał do spółdzielni i wykorzystywał go na, na swoją, swoją potrzebę w swoim, w swoim, w swoim domu oraz dopuścił się również tego, że część faktur, która była zakupowana na spółdzielni, była wykorzystywana również u niego, na niego, na jego prywatne cele.
A jak doszło do ujawnienia tych czynów?
Ta cała sytuacja z pracownikiem została wykryta przeze mnie i przez zastępcę mojego, panią Agnieszkę Pilarską, gdzie w wyniku przeprowadzonej kontroli żeśmy stwierdzili takie nieprawidłowości.
Oboje zatem postanowili poczynić pewne kroki zmierzające do wyciągnięcia konsekwencji wobec tego pracownika.
W pierwszym kroku została poinformowana Rada Nadzorcza, Prezydium Rady Nadzorczej. Następnie pracownik został zwolniony z artykułu pięćdziesiątego drugiego i sprawa została zgłoszona do prokuratury.
Poza tym zarząd podjął działania zmierzające do odzyskania poniesionych strat.
Cały sprzęt, który został przywłaszczony przez niego, został zwrócony i faktury, które my żeśmy stwierdzili, zanegowaliśmy, że były wykorzystywane na jego prywatne cele, zostały w całości wpłacone na konto Spółdzielni Mieszkaniowej Zatorze.
Prezes Maciej Ostrowski będzie zatem pełnił funkcję co najmniej do końca obecnej kadencji, a poza tym czeka na działania prokuratury, która wszczęła postępowanie w sprawie.